Cześć, nazywam się Nadia, chodzę do szkoły muzycznej, gram na fortepianie już szósty rok. Mam jeszcze drugą pasję. Moją pasją jest programowanie i budowanie robotów. Pasja ta wiąże się z muzyką, ponieważ muzyka pomaga w rozumowaniu matematyki, na którym skupia się programowanie. Przygotowuję się na konkurs, na którym zagram dwa utwory. Pierwszy Burza, drugi pani Janiny Garści Kamienna Lampa. Są to przykłady muzyki ilustracyjnej. Muzyka ilustracyjna to taki typ muzyki opisującej środkami muzycznymi zjawiska świata zewnętrznego, przyrody, cywilizacji, czyli zjawiska pozamuzyczne. Kompozytorzy stosują w tym celu różne zabiegi, między innymi charakterystyczne rytmy, tempa, skale, rejestry, czyli dźwięki wysokie i niskie, wywołujące u słuchacza skojarzenia do tytułu utworu.